Czerwona armia, mobilizacja, cała wataha dopinguje mecz. Krzyk spod zegara, zdzierane gardła, najlepszy w Polsce łódzki R T S. Nieważne gdzie przyjdzie za tydzień zagrać, Poznań, Warszawa, Płock, G D Z. Jesteśmy z wami, z nami jest wiara. Kiwka i brama, Widzewie ole. Duma ze zwycięstw, wiara po porażkach. Trzy punkty zgarnia drużyna za mecz. Na całe życie w czerwonych barwach, na całe życie w sercu R T S. To serce Łodzi wciąż bije dla nas. My w jego rytmie prowadzimy doping. Chodzisz na Unii, wstyd się przyznawać, ale rozumiem, że bilet za drogi. Tutaj od swoich się nie odwraca, jak w starych czasach szacunkiem się płaci. W górę oprawa, łabi podawaj, zakryj chłopaków, co trzymają flary. Znasz już ten klimat, nie to zaprasza. To trzeba przeżyć, inaczej nie szczaisz. Od dźwięku gwizdka cały czas jazda. To się skurwielu nazywa fanatyzm. Jazdy jest bez zmiany, leci z kurwami do końca.
Ł K S jebany jak pedały Śląska Wrocław.
Łódź miasto włókniarzy, jeden klub w nim rządzi od lat.
Tylko Widzew pany, nie ma mowy o wyjątkach.
Rozkład jazdy jest bez zmiany, leci z kurwami do końca.
Ł K S jebany jak pedały Śląska Wrocław.
Łódź miasto włókniarzy, jeden klub w nim rządzi od lat.
Tylko Widzew pany, nie ma mowy o wyjątkach. Piłka w grze, bramki dwie, ale zwycięzca jest jeden z całych serc. Sektor D śpiewa razem o Widzewie, we are back. Parę zdjęć pewnie widziałeś na necie, chodź na mecz i zobacz sam, jakie to robi wrażenie. Jak dudni bęben się kręci korba, jak tłum szaleje, gdy celna kontra. szóstego sierpnia lot na Wrocław, przykład bierzcie, jak to ma wyglądać. Ciemne miejsce, zapach montan, w chromie błyszczy R T S. Dwóch czekerów, droga wolna, maluj Śląsk do góry U S. Cwele na waszym podwórku, ale zasady ustalamy my. Chuja mogliście, chuja możecie, ewentualnie też chuja wziąć pysk. Nasi kibice wiadomo top jeden, wy mówiąc łagodnie jebany wstyd. Wolałbym kurwa się zapaść pod ziemię, niż stać po tej stronie co wy.